siedemnaście po dziewiątej w Polskim Radiu Białystok, jak zwykle w piątkowe przedpołudnie goście. Dziś są nimi docent Katarzyna Muszyńska-Rosłan, przewodnicząca Rady Fundacji Pomóż Im i lekarz z Białostockiej Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Arnold Sobolewski, Fundacja Pomóż Im i jednocześnie ojciec dziecka, które było pod opieką, czy też jest pod opieką fundacji.
Witam.
Spotykamy się dziś, choć będziemy w dużej mierze rozmawiać o dniu jutrzejszym. piętnasty dzień lutego. Dlaczego w Białymstoku to tak ważna data?
No, dlatego, że to jest dzień, w którym obchodzimy Międzynarodowy Dzień Dziecka z Chorobą Nowotworową. To jest dzień zainicjowany już w dwa tysiące drugim roku na gruncie europejskim. W Polsce do tej pory nie obchodzony, przynajmniej tak oficjalnie, ponieważ generalnie pomyślany jest jako dzień, który ma podnieść świadomość, jeśli chodzi o nowotwory dziecięce, pokazać w, w jakimś środowisku swoim problem. Chodzi również chodzi o to, żeby pokazać specjalne potrzeby tej grupy pacjentów. Dlaczego to ważne? Dlatego, że to jest, nowotwór u dziecka to jest choroba rzadka, ale jest to pierwsza przyczyna zgonów u dzieci. I to pokazuje, że to jest grupa pacjentów, która, czy grupa dzieci, która wymaga specjalnych działań.
Jak to się stało, że w Europie już tej zachodniej już dwanaście lat zwracano uwagę również w ten sposób na problem, a w Polsce dopiero teraz, w tym roku po raz pierwszy?
No, ponieważ jest to dzień, który powstał jakby z inicjatywy organizacji pozarządowych. Wiemy o tym, że w Unii Europejskiej organizacyjnie organizacje pozarządowe są zdecydowanie sprawniejsze. My dopiero od paru lat robimy to, co tam robi się już bardzo dawno. W związku z tym powolutku przenosimy na nasz grunt te inicjatywy, które wydają nam się ze wszechmiar sensowne, które będą służyć tak samo naszym dzieciom, jak, jak służą dzieciom na Zachodzie. A w momencie, kiedy to jest w jakiś sposób zorganizowane, to na pewno jest dużo bardziej skuteczne, bo to też chodzi o to, żeby tą świadomość istnienia nowotworów u dzieci pokazać bardzo szeroko, od wczesnego wykrywania, które jest szalenie istotne, od uświadamiania rodzicom, lekarzom, jak wygląda, może wyglądać początek tej choroby, po, po uruchamianie wszelkich działań takich instytucjonalnych i pozainstytucjonalnych, które mają, te działania mają być na rzecz tej grupy pacjentów, zarówno jeśli chodzi o tą stronę medyczną, jak i pozamedyczną, czyli dom, rodzinę, bliskich.
Jeśli chodzi o sytuacje związane z o właśnie tymi sferami medycznymi i pozamedycznymi, to jak rozumiem, sytuacja dzieci jest szczególnie tutaj wyjątkowa, bo tutaj rola rodziców, którzy są z tym dzieckiem, jest pewnie równie ważna jak na przykład lekarza, który z punktu widzenia medycznego się nim opiekuje.
Tak, w onkologii dziecięcej mówimy o tym, że nie choruje tylko dziecko, ale jest po prostu chora cała rodzina, ponieważ to jest rozpoznanie i leczenie obarczone jakby takim y, ciężarem, że nie da się y, jakby zająć się tylko dzieckiem. Tak? Zmienia się w rodzinie bardzo dużo. Rodzina musi się zupełnie jakby przestawić na, na ten czas jakby walki o zdrowie dziecka. W związku z tym no, potrzebuje dodatkowych jakby działań po to, żeby dać sobie z tym wszystkim radę.
Panie Arnoldzie, czy rzeczywiście rodzice wymagają często takiej samej uwagi czy opieki ze strony różnych osób, instytucji, jak chociażby Fundacja Pomóż Im, jak dzieci?
Tak, myślę, że to jest, to jest bardzo ważne, że fundacja akurat zajmuje się tą przestrzenią, którą nie zajmują się lekarze. W momencie, kiedy dowiadujemy się o chorobie dziecka, tak naprawdę nasz obecny świat się całkowicie załamuje. Musimy przeorganizować swoje priorytety i tutaj najważniejsze staje się dziecko. Nawet to, co było dla nas bardzo ważne przed tą informacją o chorobie dziecka, staje się w ogóle nieistotne. Innym elementem, bardzo ważnym elementem jest to, że ta choroba jest bardzo długa. Leczenie jest bardzo długie i to powoduje, że jedno z rodziców, które jest przy dziecku non-stop, dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo taką możliwość daje klinika i taką możliwość daje fundacja, no przestaje pracować. Tutaj też mamy problem wówczas z tym statutem finansowym, który znacznie nam się pogarsza, nawet w tych dobrze sytuowanych rodzinach. I, i w ten właśnie element wpasowuje się fundacja, która pomaga. Pomaga przede wszystkim rodzicom w leczeniu i rehabilitacji. Rodzic nie jest osamotniony, może się zwrócić do nas i zasięgnąć zwykłych informacji albo uzyskać pomoc, taką bardzo realną pomoc, czyli w zakupie leków, w rehabilitacji, nawet w pomocy finansowej takiej przy całym tym socjalu. A co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że nie jest sam. To, to myślę, że moim zdaniem to jest, ja mówiąc to ze swoich doświadczeń, chyba najgorszą rzeczą jest to, że w pierwszych dniach człowiek jest taki zagubiony. Nie wie...
Ale często, często po prostu chowa się przed światem, mam wrażenie.
Myślę, że wszyscy przez pierwszą dobę czy dwie <laughs> w ogóle nie chcą się dopuścić tej myśli, że to jednak spotkało ich dziecko. No i wówczas jest potrzebna, potrzebna jest właśnie pomoc i, i pomoc taka jak, jak, jak nasza, jak, jak pomoc fundacji, gdzie pomagamy się tym ludziom pozbierać i tłumaczymy im, że jak nie będą silni, nie będą uśmiechnięci, nie będą walczyć z tą chorobą, to dziecko z nią nie wygra. Dziecko musi mieć w nich bardzo wielkie oparcie, nie może wyczuć, że mama, tata, rodzeństwo, starsze rodzeństwo boją się, są zestresowani, bo to jest bardzo łatwo wyczuć.
I ta pomoc, ta psychiczna pomoc ze strony rodziców dla dziecka jest bardzo ważna. Tutaj myślę, że również ta pomoc dla personelu medycznego ze strony rodzica jest bardzo ważna, ponieważ ci rodzice, no brzydko mówiąc, dobrze ustawieni przez personel medyczny, mogą wiele pomóc pielęgniarkom i lekarzom, bo oni są przy tym dziecku przez dwadzieścia cztery godziny i wiele rzeczy mogą przy nim wykonać, również tych związanych z procesem leczenia.
Jutro przypada Międzynarodowy Dzień Dziecka z Chorobą Nowotworową. Pewnie macie sporo pomysłów do zrealizowania w związku z tym i będziemy jeszcze dziś podczas naszego spotkania o tym rozmawiali, ale to po chwili przerwy. Wracamy do naszych gości i naszej rozmowy. Docent Katarzyna Muszyńska-Rosłan, przewodnicząca Rady Fundacji Pomóż Im i lekarz z Białostockiej Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej oraz pan Arnold Sobolewski z Fundacji Pomóż Im, naszymi gośćmi. Rozmawialiśmy o tym dniu, o tym, że czasami na naszej drodze stają takie okazje, aby zetknąć się z problemami, nie tylko tymi radosnymi, tak jak dzisiejsze walentynki, ale też z takimi jak chociażby kwestia choroby dziecka, choroby nowotworowej. I jutro przypada Międzynarodowy Dzień Dziecka z Chorobą Nowotworową. To dobry pomysł na to, aby docierać do społeczeństwa z taką wiedzą?
Wydaje nam się, że tak, dlatego że choroba nowotworowa jest u dzieci, zdarza się. Ważne jest, żeby świadomość tej choroby jest istotna o tyle, że tak jak wcześniej powiedziałam, że ważne jest i to, żeby pamiętać o tym, jakie może mieć objawy, że od wczesnego wykrywania tej choroby zależy tak naprawdę życie i zdrowie dziecka. Ważne jest, żeby tej grupie ludzi, pacjentów, rodzin pomóc, bo one, oni są w bardzo trudnej sytuacji. Jest taki moment zawirowania w ich życiu, o czym mówił właśnie pan Arnold. Natomiast jest jeszcze później dodatkowa, dodatkowy problem ozdrowieńców, czyli tych, którym, którzy zakończyli leczenie w różnym wieku i w pewnym momencie wchodzą również w dorosłość. I to jest grupa, którą, na którą też byśmy bardzo chcieli zwrócić uwagę, że ona wymaga pewnych specjalnych działań, bo nie ma takiego samego startu, jak mają ich rówieśnicy, bo jednak ta choroba przebyta w dzieciństwie, choroba nowotworowa, w jakiś sposób rzutuje potem na, na to ich dalsze życie, zarówno w zakresie może niekoniecznie takim zdrowotnym, sensu stricto, ale również w tym, bardzo również w takim społecznym, socjalnym, wpływa na to, jak będzie wyglądało późniejsze ich życie. I to też jest bardzo ważne. Zresztą po co ten dzień jest? Ten dzień jest po to, żeby zwrócić uwagę na problem, że taki problem istnieje i że tym ludziom warto, można pomóc, warto pracować nad tym, żeby uruchomić różne możliwości wspierania, pomocy, Jakichś takich wydarzeń, które nie tylko je, tą grupę w jakiś sposób zmobilizują i wesprą, ale również pozwalają na to, żeby powstała na przykład grupa wolontariuszy, żeby powstała grupa ludzi, którzy mogą pomóc i chcą pomóc sobie, w sensie jakiegoś takiej aktywizacji własnej, a jednocześnie tym, którzy, którym taka pomoc jest bardzo, bardzo potrzebna.
A jak oceniacie sytuację oddziaływania takich właśnie dni, jak chociażby ten jutrzejszy, na środowiska osób, które nie zetknęły się jeszcze bezpośrednio z tym problemem?
Wydaje się, że choroba nowotworowa u dziecka stanowi taki problem, że jeśli ktokolwiek uświadomi sobie, że ona może wystąpić, to zawsze się na, w tym momencie zatrzyma. Jest to problem, tak jak mówiłam, bardzo taki poważny, bo dzieci to organizm nastawiony na życie. Choroby jakby nie powinny im tego prawa zabierać. W związku z tym wydaje nam się, że jeśli właśnie w tym codziennym życiu, które jest pełne różnych zdarzeń, różnych sytuacji, różnych no, wydarzeń takich, które, które, nad którymi człowiek się w życiu zatrzymuje, jeśli na moment chociaż tą świadomość jakby uda nam się w jakiś sposób podnieść, to będzie to z bardzo dużym zyskiem dla naszych dzieci i również dla ich rodzin i dla możliwości działania fundacji, dla wolontariuszy, dla wszystkich tych, którym los takich dzieci nie jest obcy.
Fundacja pracuje cały rok, fundacja pomaga cały rok i ten dzień chcielibyśmy też wykorzystać dla podziękowania osobom, które, instytucjom, które nam pomagają, ale jeszcze bardzo ważną rzeczą jest, żeby w tym dniu przekazać informacje osobom, które nie miały styczności z chorobą nowotworową. Jak mogą zapobiegać, czyli krótko mówiąc, profilaktyka, profilaktyka, profilaktyka zapewniająca zapobieganie tej, tej, tej chorobie. I to jest chyba jedno z ważniejszych przesłań tego dnia, przynajmniej w tym kierunku będziemy starali się działać, ponieważ jest to pierwszy raz, pier-, pierwszy taki dzień, który, który robimy. Jeszcze bardzo ważną rzeczą jest platforma, którą chcemy zbudować, czyli platforma takich ozdrowieńców, bo to właśnie oni chyba mają najwięcej do powiedzenia w temacie ozdrowienia i w temacie profilaktyki.
I rzeczywiście chyba to taki problem, na który często nie zwracamy uwagi. I mówię o społeczeństwie w sensie tych osób, które nie są na co dzień z problemem choroby nowotworowej, bo odnoszę wrażenie z naszej rozmowy, że ten proces ozdrowieńczy nie kończy się z momentem opuszczenia szpitala, czy też może nawet postawienia diagnozy, że choroba została opanowana, czy też może no, zwyciężono z nią. Jest jeszcze coś dalej.
Tak, to dokładnie. To tworzy się jakby taka grupa osób, która tak z jednej strony chciałaby jak najszybciej zapomnieć, z drugiej strony dobrze by było, żeby jednak ta świadomość tej przebytej choroby była, ponieważ y, trochę inaczej powinno, powinno przebiegać y, potem dbanie o swoje własne zdrowie bo jednak jakieś obciążenie tą chorobą na przyszłość zostaje. To są też przecież osoby, które mają różne jakby no inne, inne możliwości potem przepracowania dorosłego życia, inne możliwości zawodowe, inne możliwości nawiązywania kontaktów, prawda? Tworzenia jakby trwałych związków w przyszłym życiu. To wszystko wbrew pozorom, bazując na badaniach naukowych również, bardzo wpływa na to, co się jakby z tymi dziećmi, a potem dorosłymi ludźmi dzieje. I ja bym chciała tak, żeby ten dzień pokazał jedną rzecz, bo najczęściej pierwszą reakcją na słowo choroba nowotworowa u, dziecki, u dziecka jest ojej, tak? Ojej, żałujemy. Jest to ogromne nieszczęście. Żeby ten okres był jak najkrótszy, żeby zamienić to na co ja mogę zrobić, czy jak mogę pomóc, czy ja mogę poświęcić, nie wiem, swój czas, pieniądze, jakieś usługi, swoją aktywność na to, żeby wiedząc o ciężkości tego schorzenia, tak, o dużym problemie, myśleć konstruktywnie. Co można zrobić, jak pomóc?
Jesteście Państwo najlepszym dowodem na to, że po pierwsze medycyna jest tą taką naturalną pierwszą drogą, ku której zmierzamy w momencie, kiedy dowiadujemy się o chorobie, ale jest jeszcze coś ponadto, czyli cała otoczka związana z zdrowiem i przede wszystkim samopoczuciem zarówno pacjenta, jak i rodziny najbliższych chorego. No ale wróćmy na moment do tych wydarzeń, które niekoniecznie dotykały tylko i wyłącznie działań czysto medycznych, bo przecież Fundacja Pomóż Im to wolontariusze, ludzie, którzy zaangażowani są w działania różnego rodzaju, niekoniecznie medyczne. Oczywiście jutro będzie okazja również, aby pewnie dzieciaki miały trochę frajdy. Powiemy o tym wydarzeniu, które będzie miało miejsce w teatrze, ale też przecież byliście w szpitalu z dziećmi podczas świąt.
No tak, to, to jest już jakby historia i wiadomo, że tak musi być. Są święta, są święta większe, mniejsze, ale wszystkie jednakowo ważne. Więc wszystkie właśnie różne urodzinki, Dni, Dzień Dziecka, Mikołajki. No już mówię, Mikołaj duży w tym roku to w ogóle było wyjątkowe wydarzenie. Zawsze staramy się być, zawsze staramy się pamiętać, bo tak nam się wydaje, że to jest bardzo fajne wsparcie leczenia. I jeśli chodzi o dziecko, jeśli chodzi o rodziców. I to, że oprócz tych właśnie takich wydarzeń, wydaje nam się, że bardzo istotne jest to, że jesteśmy zawsze. To, że jesteśmy zawsze, że tak naprawdę dwa, trzy, nieraz cztery dni w tygodniu, po południu zawsze ktoś jest. Są wolontariusze, są zaproszeni goście, są ludzie, którzy bardzo chętnie z nami współpracują, pokazują, co umieją. Ktoś potrafi fajnie rysować, ktoś potrafi coś wyklejać, ktoś potrafi robić rzeczy, które, no, które można robić razem z, dzie- z dziećmi.
Ta codzienność, oprócz tych takich wydarzeń y, okolicznościowych, to ta, ta, to, to codzienne jakby bycie fundacji y, w klinice, wydaje mi się, jest bazą, jest podstawą. To jest, to jest coś, co jest bardzo, bardzo ważne. I wracając do tego dnia, myśmy ten dzień zaczęli już w środę, bo już wtedy y, aktorzy z Białostockiego Teatru Lalek byli w klinice. I ja mogę powiedzieć, jaki był odbiór rodziców i dzieci. No po prostu byli zachwyceni tym, że mogli dotknąć tych lalek, pobawić się nimi, zagrać coś, pośpiewać razem. No wszystko to powodowało, że ja przychodząc następnego dnia do pracy, bo to było po południu w środę, widziałam, o tym się mówiło, tak? O tym się mówiło, dzieci między sobą, rodzice między sobą. No a to, co teraz zaplanowaliśmy, to jest dla tych dzieci, które akurat nie leżą w klinice. To są również dzieci chore albo bardzo krótko po leczeniu, ale nie leżą w klinice i one mogą już zajrzeć do tego Białostockiego Teatru Lalek za kulisy, czyli, nie wiem, wcielić się w rolę aktora, wejść do bajki, zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda.
To, ju-
Wydaje nam się, że to jest bardzo, bardzo, bardzo fajny pomysł.
to jutro o czternastej, tak?
Jutro o czternastej.
W teatrze dzieci będą miały okazję no, przenieść je w jeszcze zupełnie inny świat. To z punktu widzenia medycyny, bo przecież jest pani osobą, która medycyną się zajmuje zawodowo, ma tak duże znaczenie?
To ma ogromne znaczenie, bo samo leczenie oczywiście jest szalenie istotne, jeśli chodzi o takie to leczenie czysto medyczne, prawda, chemioterapia, radioterapia i, i te takie niefajne, niefajnie brzmiące sposoby leczenia, ale skuteczne, coraz bardziej skuteczne u dzieci, są ważne. Natomiast to jest tylko część, tak? To, to nie trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, a nawet jeśli trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, tych kroplówek, nawodnień, różnych, różnych leków jest mnóstwo, to w międzyczasie coś trzeba robić. I chodzi o to też, żeby to nie był tylko telewizor, żeby to nie był tylko komputer, żeby to nie były no, takie jakby, żeby ten świat nie był tylko wirtualny, ale żeby to był świat, który aktywizuje dzieci rzeczywiście, realnie coś robię. Dzieci zrobiły z pomocą wolontariuszy bałwana z białych kubków, plastikowych kubeczków takich. No naprawdę warto to zobaczyć po prostu. A zajęcie, bo te, ten bałwan jest wyższy od człowieka, w związku z tym klejenie tego, to naprawdę była bardzo precyzyjna praca. No coś wspaniałego. Zajęło to całą klinikę. <laughs> Wszyscy pracowali. No i bałwan oczywiście stał super, bardzo fajny.
To jest jeszcze, wtrącę, bardzo ważna rzecz, bo w tym momencie, kiedy dzieci są zajęte zabawą, rodzice mogą odpocząć. Jeżeli nie odpoczywają w innym pomieszczeniu, z dala od dzieci, to odpoczywają razem z nimi, robiąc załóżmy tego bałwana, malując, rysując. I to jest, i to jest bardzo ważne. Fundacja zawsze starała się razem z personelem medycznym stworzyć klinikę przyjazną e, rodzinie. Tak, my staramy się, żeby te warunki, może powiedzmy tak, po tej godzinie piętnastej, kiedy kończą się te wszystkie medyczne sprawy, były takimi bardziej warunkami domowymi, żeby to nie był przez dwadzieścia cztery godziny szpital.
Żeby tam właśnie dziecko mogło sobie z kolegą, z koleżanką, z tym wolontariuszem naszym właśnie porozmawiać. Nie wiem, środy są na przykład kulinarne, pizza. No, tak akurat tutaj pani doktor siedzi z boku, nie powinien mówić, że tam takie rzeczy, jakieś fast, fast foody wchodzą, ale jest to środa kulinarna na przykład, tak?
No to taka specjalna pizza.
W piątek są, jest, są to spotkanie z tak zwaną sztuką wyższą, czyli czytanie bajek, pojawia się ktoś z teatru, z filharmonii. Dzisiaj również będziemy mieli zresztą gościa z teatru jeszcze, mimo że w środę byli, dzisiaj będą również. I, i, i...
Może trudno w to rzeczywiście uwierzyć osobom, które nie stykają się z tym problemem, ale cały czas odnoszę wrażenie, że chcecie Państwo przekazać nam taką jasną informację, że to wszystko, co wokół działań medycznych, jest co najmniej tak samo ważne jak sama, sama medycyna.
Tak, bo to jest dzieciństwo, to są dzieci, to jest organizm nastawiony na życie, radość, uśmiech. My jakby, żeby nie popełniać błędów, bo co innego jakby troszkę patrzymy na to ze strony medycznej, trochę inaczej ze strony rodziców, nawet wspólnie z, ze szpitalem zatrudniamy psychologa. Właśnie między innymi po to, żeby nam nasza pani psycholog pokazała, tak, że temu dziecku trzeba troszkę tego bardziej, a to będzie bardzo dobre rozwiązanie, a taki sposób spędzania wolnego czasu jest fajny. Bo proszę zobaczyć, jeśli dziecko ma czas zorganizowany, to radość, uśmiech, pokonanie jakby i smutku, bólu, różnych takich właśnie zapomnienia o tym, że rano to coś mnie spotkało niesympatycznego, tak? Pozwala nabrać siły.
No i szpital nie jest rzeczą straszną, no. A o to nam chodzi, żeby, żeby można go oswoić.
Można go oswoić. Dziękuję Państwu za wizytę w studiu, no i życzę, żeby te obchody Międzynarodowego Dnia Dziecka z Chorobą Nowotworową po raz pierwszy w Białymstoku jutro.
I w Polsce chyba też, bo nie znaleźliśmy nigdzie miejsca, bo takich organizacji jak nasza w Polsce przy, przy ośrodkach onkologii dziecięcej jest tyle właściwie ile ośrodków. Będziemy próbowali zaszczepić to na forum całej Polski, bo wydaje nam się to ze wszechmiar sensowne i fajne.
Życzę wobec tego, żeby udało się między innymi takimi działaniami oswoić trochę społeczeństwo z problemem bardzo poważnym, ale z drugiej strony, jak sami pokazujecie, możliwym do przebrnięcia, zwalczenia, oswojenia i po prostu przejścia przez to w jakiś sposób no, zakończony, miejmy nadzieję, sukcesem. Docent Katarzyna Muszyńska-Rosłan, przewodnicząca Rady Fundacji Pomóż Im i lekarz z Białostockiej Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej oraz pan Arnold Sobolewski, Fundacja Pomóż Im, byli gośćmi Polskiego Radia Białystok. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.